Dzień dobry, witam cieplutko. Dzisiaj do Was przychodzę z recenzją najnowszego flankera od marki Jean Paul Gaultier, linia Scandal i kompozycja Absolu. Ta kompozycja trafiła już ponad miesiąc temu do mojej kolekcji. Miało być wielkie otwarcie na wizji, pierwsze wrażenia, wrażenia po całym dniu noszenia się z Absolu. I niestety mi nie wyszło, dlatego że nim zdążyłam włączyć kamerę, to też zdążyłam odpakować i wywąchać tą kompozycję, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi głębszymi, szerszymi wrażeniami, dlatego że ja tą kompozycję na przestrzeni tego miesiąca testowałam mnóstwo razy. To był najczęściej przeze mnie noszony zapach. Wiadomo, na potrzeby też tej recenzji, żebym jak najwięcej mogła o tym zapachu powiedzieć, ale też bardzo przyjemnie mi się nosiło tą kompozycję. Ale przyjemnie nie znaczy idealnie, dlatego że kompozycja Absolu nie jest perfekcyjnym zapachem, którego bym oceniła 10 na 10, ponieważ ta kompozycja ma swoje minusy i ocena ogólna tego zapachu troszeczkę spadnie, ale również ta kompozycja posiada i swoje plusy. Ale zanim opowiem Wam właśnie o tych plusach i minusach, przejdę do oceny samego opakowania, a raczej do flakonu, dlatego że nad zewnętrznym opakowaniem nie ma co tutaj się dużo rozwodzić, za to sam flakon robi ogromne wrażenie. Kształt flakonu oczywiście, że jest piękny, ale jeszcze bardziej przykuła moją uwagę jego kolorystyka. Herbaciano-miodowy kolor, który przechodzi w złoto, prezentuje się po prostu cudownie. Jeżeli chodzi o flakony z linii Scandal, naprawdę są przepiękne, bardzo mi się podobają. Do tej pory żaden Scandal nie pojawił się w mojej kolekcji, a to dlatego, że jeżeli chodzi o Jean Paul Gaultier, do tych zapachów zawsze gdzieś tam rozważnie podchodziłam. Nigdy nie myślałam o zakupie w ciemno, zawsze wolałam jednak iść do drogerii, przetestować. Do tej pory żaden Scandal mnie nie ujął i niejednokrotnie wychodziłam rozczarowana z drogerii, dlatego że marzyłam o tym flakonie z tymi zgrabnymi nóżkami, ale jednak żaden zapach do mnie nie przemówił, nie oczarował mnie na tyle, aby zechcieć któregoś mieć w kolekcji. Te wszystkie rozczarowania dotyczyły nie tylko linii Scandal, ale również linia Label, gorseciki. Gdzieś tam zawsze w tych zapachach coś mi nie pasowało, coś zgrzytało, coś przytłaczało i wtedy pomyślałam sobie, że to nie jest mój czas na tą markę. Wszystko zmieniło się w zeszłym roku, kiedy to poznałam i kompozycja Divine oczarowała mnie. Jestem pod wrażeniem tej kompozycji do dziś i można powiedzieć, że nabrałam takiej ufności i śmiałości do zapachów od marki Jean Paul Gaultier i tak zdecydowałam się na mój pierwszy zakup w ciemno, zresztą bardzo trafiony i udany, Paradise Garden, którego uwielbiam.
I kolejna kompozycja, którą teoretycznie miałam biec do drogerii i powąchać, zanim kupię, ale nie zrobiłam tego. Po prostu zdecydowałam się na spontaniczny zakup w ciemno Scandal Absolu. I czy ta kompozycja mnie rozczarowała, czy zachwyciła? I powiem Wam szczerze, że dużego i wybitnego zachwytu, jak w przypadku Paradise Garden czy kompozycji Divine, nie było, jeżeli chodzi o Scandal Absolu. No i niestety mam te dwa małe rozczarowania i zacznę właśnie od tych minusów, o których już wspomniałam wcześniej. Pierwszym minusem jest to, że na otwarciu za każdym razem jak aplikuję ten zapach, uderza we mnie syntetyczność. Na szczęście ta syntetyczność nie trwa przez cały zapach, jest to tylko na wstępie, chwilowe, może maksymalnie minutę do dwóch i za chwilę ta syntetyczność się ulatnia. Ale jest to pierwszy minus. Drugim minusem jest to, że ja już mam bardzo podobną kompozycję w mojej kolekcji. A tym drugim zapachem, który jest utrzymany w tym samym klimacie i który jest bardzo podobny do Scandal Absolu, a raczej Scandal Absolu jest do niego podobny, dlatego że kompozycja ukazała się w roku 2021, to jest Lady Million Fabulous. Podobieństwo tych dwóch kompozycji nie następuje od samego początku, a w momencie jak rozwija się tuberoza, która jest takim dla mnie wspólnym mianownikiem w tych dwóch zapachach, tyle że w Absolu tuberoza jest wyczuwalna od samego początku, a z kolei Fabulous dopiero jak rozwijają się środkowe nuty. I mam wrażenie, że ta tuberoza w tych dwóch kompozycjach jest prawie w jednakowej odsłonie. A więc drugi minus jest za wtórność, dlatego że już podobny zapach w podobnym klimacie istnieje na rynku i tutaj Scandal Absolu nie zaskoczył niczym nowym i niczym wyjątkowym. A teraz przechodzę do plusów. Jak już ta syntetyczność się ulotni, to wyłania się przepiękna, taka romantyczno-słoneczna tuberoza. To jest taki potężny białokwiatowiec i przyznaję, że tuberozy w tym zapachu jest o wiele więcej niż w Lady Million Fabulous. Absolu to zapach, który kręci się od samego początku do samego końca wokół takiej nowoczesnej tuberozy. Z czasem jej się ociepla i wtedy mam wrażenie obecności delikatnych nut solarnych i gdzieś tam takiego subtelnego okraszenia żółtymi kwiatami. Niestety nie wyczuwam figi, a liczyłam na jej obecność. Czytałam też kilka opinii o tym zapachu i dziewczyny wyczuwają w Absolu kokos albo miód. Mój nos niestety nie może się tego doszukać, za to słodycz, którą wyczuwam, odbieram jako delikatną waniliową słodycz z lekką domieszką karmelu, a całość położona jest na bardzo ładnej, drzewnej bazie. Scandal Absolu dla mnie jest bardzo przyjemną, relaksującą kompozycją, która daje uczucie odprężenia i kojąco otula. Lubię ją nosić tyle, że bez żadnych ochów i achów, ale muszę przyznać, że Absolu jest zbieraczem komplementów, dlatego że zwraca uwagę otoczenia, które często ją właśnie komplementuje. Oceniam trwałość tego zapachu na 7,5 punkta na 10. Na skórze utrzymuje się trochę krócej, na ubraniach ta kompozycja wyczuwalna jest do następnego dnia. W pierwszych godzinach też bardzo ładnie projektuje i Absolu za tą projekcję dostaje ode mnie 7 punktów na 10. Flakon bezdyskusyjnie <laughs> dostaje ocenę 10 na 10, a ocena ogólna kompozycji zapachowej, oczywiście po odjęciu minusów, o której wcześniej wspomniałam, to 8 punktów na 10. Teraz Wam się pojawi zestawienie, moje odczucia i to, co ja czuję w kompozycji Absolu, a po przeciwnej stronie oficjalny skład podany przez markę. I jak widać po mojej stronie, jak zawsze dzieje się i więcej, i trochę mniej, dlatego że figi nie wyczuwam. No ale jest różnica między moimi odczuciami a składem podanym przez markę. Według mojej opinii Absolu świetnie się sprawdzi od jesieni do wczesnej wiosny lub takiej wiosny deszczowej czy chłodnej. Wyższe temperatury wydaje mi się, że odpadają, bo ta kompozycja może przytłaczać. Jest to również taki zapach, który pasuje do wielu okazji. Sprawdzi się świetnie nie tylko do casualowej stylówki, ale również i pięknej wieczornej stylizacji. Jestem ciekawa, czy poznaliście ten zapach, czy testowaliście, a najbardziej jestem ciekawa Waszych wrażeń, co myślicie o tym zapachu, także czekam na Was w komentarzach. W dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Dziękuję Wam za obecność, za poświęcony czas. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru albo popołudnia, w zależności kiedy ten odcinek oglądacie. I do zobaczenia w kolejnym.